Janusze Urbexu pozdrawiają. Jesteśmy koło miejscowości? Kiepojcie. Od Stańczyków jakieś, nie wiem, 5 kilometrów. Blisko w każdym bądź razie. Niepojcie. Miejscowość. Jest rzeczka i słuchajcie, obok tej rzeczki, nad tą rzeczką, opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. A tu, o, jak w Stańczykach, dwie sztuki. Już znamy pewną historię tych wiaduktów. Pewną historię znamy. Słuchajcie, te wiadukty w czasie wojny, po nich jeździły pociągi. Dacie wiarę? Pociągi jeździły po tych wiaduktach. To specjalnie wybudowane, żeby jeździły pociągi. Woziły, nie wiem co. Pewnie broń. Broń woziły. <clears throat> Tutaj chyba krowy przychodzą. Krowy, panie, przychodzą. O, żaba. Przychodzą krowy i piją wodę. Ale wiadukty są fajne. Fajne są. Jeden jest tam oberwany jakiś. Tu wejdziemy, zaraz zobaczymy, co tu jest. No tu widać, że ktoś chodził. Chodzili, tu nasi byli. Ja też tu wejdę. Ale rzeczka. Jakaś tu sobie strumyczek płynie. O, ktoś sobie zrobił tutaj mostek. I woda kryształ. I widok, no widok jest naprawdę fajny. I słońce teraz wstaje, bo jest około godziny 7, między 7 a 8, nie wiem dokładnie. Bo szczęśliwi czasu nie liczą. Zaraz wejdziemy na górę, zobaczymy, co jest na górze. Bo tu jest, no tu jest ładna, ładna woda. Ciekawe, czy jakieś ryby są w takiej czystej wodzie. Ale pewnie są jakieś ukleje. No, wczoraj byłem na rybach, pstrąga złapałem. Takiego ładnego pstrąga, naprawdę śliczny pstrąg. By było jedzenia, ło, ja bym się najadł. Na pewno. <laughs> I odpiął mi się, spiął mi się przy wyciąganiu. Już go miałem na brzegu i podskoczył na brzegu, nie miałem podbieraka. Raz, dwa, tuf, tuf, i nie ma pstrąga. No ale cóż, widocznie chciał sobie jeszcze popływać. No. O, tu mówię, że się kończy jeden wiadukt, nie ma go. Znaczy kończy się, nie ma połączenia z ziemią. No. A tu, ale pokrzywy! Nie, w pokrzywy nie wejdę. Dobra, idę na górę. Zaraz będę w kontakcie.
Oczywiście Arturek nie w butach odpowiednich do tego, tylko wchodzę sobie oczywiście w adidaskach, bo po co? Po co buty zostały w domu? A w adidasach pod takie górki też się spokojnie wchodzi. Tu ten rozwalony. O, kondycja jak u 60-latka. O cię chuj. O, wlazłem. O, o panie. Uff. Tu ta kolejka to chyba wąskotorowa jeździła. O, jaka zadyszka w chuj. Wlazłem. O, tutaj na poprzednim filmie też były takie ło, chyba do chowania się. Takie o, tamta rzeczka, co byliśmy. Tylko tutaj zniszczone już przez naturę. Zaraz chyba zawał będę miał. Ale to zaraz. Ale widoki. Widoki, panie. Ło. Hulaj dusza, piekła nie ma. Ale ta rzeka pod spodem. Rzeczka, strumyk. Płynie zwolna. Fajna. Fajny ten strumyk. Ważki latają. No. A my jedziemy w stronę dalej Gołdap. Gołdap. Kupiłem taki stabilizator gimbala do kamery. Ale po co go wozić? Jak można z ręki filmować? No, to te wiadukty, akwedukty. Nie akwedukty, akwedukty to wodę. Wiadukt. Wiadukt kolejowy. Są od Stańczyków jakieś 5 km. No. W Stańczykach trzeba 8 zyla płacić za wejście. A tutaj za free. Ale tutaj ta droga, jakby się jechało po tym, bo można by było samochodem jechać tu górą, spokojnie, jakby się wjechało. Terenówką byśmy wjechali. No, jeepem byśmy wjechali spokojnie. I by można było jechać i dojechałoby się do następnych. Bo one prowadzą dalej do tego Gołdapu.
I tu górą można by było śmigać szybko jak wiatr. Fusionem tu nie wjedziemy, no niestety. No dobra, jedziemy dalej. Zobaczymy, ale bardzo fajne miejsce. Tu nawet na górze można by było namiot rozstawić i spać. Fajnie. Tu na pewno fajne mgły nad tymi polami są. Jak się rano tak o 4:00 rozwidnia. Fajnie, fajne miejsce. W opisie filmu podam, gdzie to jest dokładnie. No. Dobra, kończę. Jedziemy dalej. Siema, Janusze Urbexu.